Siemanko. W tym materiale pokażę Wam, jak sformatować partycje dyskowe. Jest taka sytuacja, że wymieniałem niedawno u siebie dysk w kompie NVMe, czy taki kurdupelek wyglądający jak kostka RAM, na większy. No i ten stary dysk chciałbym zrobić sobie jako kolejny dysk zewnętrzny. Ale z faktu, że to był dysk systemowy, znaczy z Windowsem, no to mam potworzone dziadowskie partycje. Miałem dwie partycje główne, które to jest z poziomu zarządzania dyskami. Klikniecie prawym na ikonę startu, na zarządzanie dyskami, to wyskoczy ma takie okno do zarządzania dyskami. No i tak, te dwie partycje mogę sobie usunąć, czyli prawym usuń wolumin i usuń wolumin. No ale pojawia się problem taki, że nie mogę wykorzystać, nie mogę tych dwóch partycji tutaj o taką w prosty sposób połączyć, czyli żeby mieć te całe, znaczy prawie całe 2 terabajty wolnego miejsca. Problemem są te dziadowskie partycje. Jak na nie kliknę prawym, no to nie można ich usunąć. Niestety. No i pokażę Wam, jak je usunąć mimo wszystko. Tutaj skorzystamy z apki systemowej DiskPart, czyli zarządzanie dyskami, ale z poziomu wiersza poleceń. No i tak, wchodzimy do terminala albo PowerShell czy CMD. Tutaj wpisujemy DiskPart, żeby uruchomić jako administrator. Uruchamia nam nowe okno konsolowe, DiskPart. No i tak, wpisujemy list disk do podejrzenia dysków, jakie mamy, czyli dysk 012, zgadza się, dysk 012, w moim przypadku będę formatował dysk drugi, czyli wpisujemy select dysk 2, zaznacz dysk 2, enter. Dysk drugi zaznaczony, teraz wyświetlimy listę partycji, czyli to, co tutaj mamy. List partition, wyświetla nam 7 partycji, mimo że tutaj mam raz, 2, 3, 4, 5, dwie są ukryte. No i tak, pierwsza jakieś 15 mega, nie ma. Druga recovery 529 mega, zgadza się. Trzecia systemowa, ok. Czwarta 16 reserved, niewidoczna, no właśnie tutaj też reserved, pierwsza. Niewidoczna, piąta primary, czyli normalnego użytku, partycja 1 jako H, na górze w dyskach jest widoczne. Potem mamy szóstkę recovery, 544 mega, ok, jest. No i na końcu primary, siódemka jako G. Jest. No i tak, tutaj mamy dwie opcje. Pierwsza to może telepać się z usuwaniem wszystkich po kolei, czyli zaznacz partycję 1, czyli select partition 1, ok. I teraz delete.
Overwrite. Delete partition overwrite. Usuwa, no i widać, dało nam możliwość przypisania tych 16 mega do partycji. Znaczy teoretycznie, bo jak tutaj będę teraz bym chciał przypisać, no to nie pyknie. I możliwe, że ta partycja musiałaby być wcześniej, a ta musiałaby być za nią. Ale nie zagłębiałem się. Dobra, teraz wybieramy drugą partycję. Ty możesz skorzystać z strzałek góra-dół do poleceń, które były wcześniej. Czyli select partition 2. No i znowu dwa razy do góry, delete partition overwrite, OK. I znowu partycja trzecia, usunięcie i cyk. No i teraz prawym rozszerz 642 i dupa. Obiekt nie obsługuje tej operacji. No cóż, dobra, to kasujemy dalej. Czwórka, overwrite, no i piątka, cyk, overwrite. No i teraz tutaj z tych 600 giga mogę stworzyć nową partycję. Jest, cyk. Ok, no ale tak się bawić z każdym następnym, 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 trochę by się nie chciało, zwłaszcza byśmy mieli tutaj natrzepane tych partycji w ciul. To można w takim przypadku skorzystać z komendy clean. Ona nam kasuje wszystkie partycje na dysku, jakie tutaj mieliśmy. Cyk. Usunął nam wszystko. No ale minus jest taki, że nie rozpoznaje teraz jako dysk. Nie rozpoznaje tego dysku i no i guzik, nic nie można z tym zrobić. No i normalnie może by się było zawału dostać, że dysk poszedł się czesać, no ale tak się dzieje dlatego, że Windows nie rozpoznaje tego dysku. Dlatego trzeba go skonwertować na GPT. Czyli wpisujemy komendę convert GPT z zaznaczonym dyskiem, bo dalej jesteśmy na zaznaczonym dysku drugim. Więc wpisujemy convert GPT. No i voila, już jest uruchomiony online, podstawowy. No i teraz prawym mogę utworzyć tą partycję. No i tak, można tutaj zrobić to z poziomu zarządzania dyskami, no ale jak już siedzimy w konsoli, no to można w konsoli sobie to zrobić. I to robimy przy pomocy create partition primary. To jeśli bym chciał wziąć, znaczy utworzyć jedną partycję dla całego dysku z całym tutaj wolnym rozmiarem. Cyk, jest. Czyli utworzyłem jedną partycję całą wolną przestrzenią. Kolejny krok to jest formatowanie. Format quick fs. Wybieramy system plików NTFS. No i można przypisać etykietę. Label gry, dajmy na to. I nie zapomnijcie to napisać quick, bo jak bez tego quicka to będzie klasyczne formatowanie i to może w ciul czasu zająć.
<laughs> A nie chce mi się siedzieć na przykład godzinę czasu, żeby sformatowało czy coś. Więc format quick FS, NTFS, czyli format plików NTFS, FAT32 i tak dalej, i tak dalej. No i opcjonalnie label, czyli etykieta. Enter. Formatowanie skończone jest. Git. Dysku dalej nie widać. A nie widać dlatego, że brak litery dysku. Więc trzeba przypisać litery, to wpisujecie assign letter równa się, no i literę dysku. Dajmy na to G. Cyk, no i dysk się pojawił. Można do niego wejść, normalnie pliki tworzyć, kopiować i tak dalej, i tak dalej. Więc gra i buczy. No i w sumie tyle by było. Druga część to jak odtworzyć tą strukturę, którą mieliśmy wcześniej, czyli jak stworzyć dysk do odzyskiwania, jak stworzyć dysk, to znaczy partycję EFI, później główną jakąś, znowu i znowu. Pokażę Wam, jak to zrobić. Więc tak, usuniemy tą partycję, czyli clean, albo w sumie zamiast clean list partition. I teraz zaznaczone jest, czyli delete partition overwrite select partition 1 jest partition partition. Cyk. I usunięte. Teraz lista partycji, pusto. No i tak, zaczynamy od początku, czyli partycja do odzyskiwania. Create partition primary. I tutaj podajemy size, no bo wcześniej utworzyłem partycję z całą wolną przestrzenią dyskową. O, tutaj create partition primary, ale jak chcemy wybrać konkretną ilość gigabajtów, megabajtów, no to wpiszemy size. Czyli size równa się i tutaj podajemy ilość megabajtów, jaka nas interesuje. No to 529 mega. Jest utworzone. Teraz trzeba sformatować. Format quick, FS, NTFS, label, recovery. Cyk, formatowana. No i teraz są dwie różnice w porównaniu do tego, co było wcześniej. Pierwsze to musimy nadać ID specjalne, które przez Windowsa będzie traktować tą partycję jako partycja do odzyskiwania. I tutaj piszemy tak, set ID równa się i tutaj nie może się pomylić, wpisujecie takie ID. Ja to podam wam w opisie, możliwe, że wpis na blogu zrobię z tą opisówką co, jak, dlaczego, na co, po co. DE94BBA4 myślnik 06D1 myślnik 4D40 myślnik A1 1, to znaczy A16A myślnik BFD 50179 D6AC. No teraz jak nie ma tego ID-ka, no to mogę go sobie tutaj normalnie usunąć, zmienić i tak dalej. Ale jak to nadam, No to już można to usunąć, ale nie można nic z tym podziałać. To jest pierwszy krok. Musimy nadać to ID. I drugie, co trzeba zrobić, to ustawić atrybut GPT. Czyli piszemy GPT attribute równa się i coś takiego 0x8 14 0 i na końcu 1. I voilà. To dodaje atrybut taki, że partycja jest ukryta i chroniona. Przez to nie jest widoczna bezpośrednio w eksploratorze Windowsa. Czyli tutaj o. No i teraz jak kliknę prawym, no to nie można z nią nic zrobić, czyli po prostu ustawię do ochrony. Czyli tak, tworzymy partycję, gdzie to jest? Tworzymy partycję o określonym rozmiarze, szybkie formatowanie, ustawienie ID, która mówi, że to będzie specjalna partycja do odzysku w Windowsie. No i potem na końcu dodanie atrybutu, który ustawia, to znaczy powoduje, że ta partycja będzie ukryta i będzie chroniona. Tego nie można na nią kliknąć. No i nie jest tutaj w dyskach wyświetlona. To jest pierwsza. Kolejne to jest utworzenie partycji EFI. No będzie podobnie. Create partition EFI size 99, czyli utwórz partycję EFI o rozmiarze 99 MB. OK, jest, od razu to na fajnie oznacza. Teraz szybkie formatowanie. No i to będzie jako system. I w sumie nie NTFS, tylko FAT. FAT32. OK. Jest. Jest. To mieliśmy, tam patrząc na screena. To kolejna będzie ta większa partycja. I potem zdrowie i większa. A więc tak, create partition MSR size 16. Tutaj jest ta partycja, w sumie nie było jej widoczne na screenie ani tutaj. Jest to partycja MSR. Ta partycja jest wykorzystywana na dyskach GPT do celów administracyjnych. No i ona tam przez Windowsa jest jakoś tam tworzona, więc ją też sobie utworzyliśmy. To była ta partycja, która wcześniej była widoczna w liście partycji, no ale nie była wyświetlona ani tutaj, ani na dyskach. Więc niech będzie. Kolejne, no to partycja główna, znaczy pierwsza partycja taka użytkowa, gdzie system może być. Primary size. No i tutaj 600 giga, 614 400 megabajtów. OK, jest, cyk. I formatowanie. Partycja 1. Cyk. OK, usunęło. Przypisanie litery dysku. Damy na to G. OK, jest. Mamy utworzony dysk, jest utworzony dysk. Kolejna była partycja do odzyskiwania. Zgadza się, 544 mega. Czyli create size 544, create partition primary.
Ok, jest 544. Szybkie formatowanie. I to będzie oznaczone jako recovery. No i jako NTFS. I tutaj trzeba zrobić, co było wcześniej, czyli ustawić tego ID-ka i atrybuta. Czyli strzałki do góry. Set ID równa się cudzysłowie DE94 bla bla bla, enter. Ok, teraz tą partycję mi to ustawia jako recovery. I kolejny to było GPT attribute. O, jest, attributes. Czyli GPT attributes równa się 0x8 14 0 i na końcu jedynka. No i jest oznaczone jako do odzyskiwania. No i ostatnia partycja do normalnego użytku. No i tutaj już nie trzeba bawić się w te rozmiary. Czyli wystarczy create partition primary. OK. Teraz szybkie formatowanie. I tutaj damy etykietę, dajmy na to partycja 2. No i żeby była widoczna w Windowsie, to trzeba literę przypisać. Czyli assign letter, dajmy na to H. No i voila. Gotowe. I tak, na koniec, znaczy przedostatni punkt, taki smaczek. Jak widzicie, dużo czasu to zajmuje, wpisywać ręcznie. Można sobie przygotować taką listę komend i po prostu ją sobie wkleić tutaj. No ja tutaj takie coś sobie przygotowałem. I tak, sobie to skopiuję. Dodałem dodatkowo jeszcze jedno polecenie. Rem. Rem to jest tak jakby komentarz. Czyli tutaj można sobie pisać coś, to będzie wywołane tutaj, ale nie będzie miało jakiegoś tam większego znaczenia. To jest tylko po prostu informacja tutaj dla nas. I tak, więc wchodzi, załóżmy, że jeszcze raz tutaj wchodzę do tego dysku. I tak, co robiliśmy na początku? Wyświetlaliśmy listę dysków, czyli list, dysk. Potem zaznaczamy dysk, w tym przypadku drugi, czy ten mój zewnętrzny. No i tak, wyświetlanie listy partycji. List partition. OK, jest. No tutaj siódmego brakuje jakiegoś, bo tam mieliśmy chyba 7, no jest, zgadza się. Więc jakąś tam partycję pominąłem, no ale dobra, palicho. I teraz zamiast kasować wszystko po kolei, robię sobie cleana. Usunęło wszystko. Ten komunikat był, miałem dysk zaznaczony obecnie. I tak, kopiuję sobie z notatnika te moje wszystkie komendy. O, cyk. Potem ja wam to wkleję albo w opisie będzie link do bloga, jak już tam stworzę i do niego dam, albo po prostu te komendy wkleję tutaj do opisu filmu. No i tak, mam skopiowane, klikam prawym i patrzcie, co będzie się na dole działo. A, jeszcze dobra, clean i tutaj convert GPT. Do tego akurat nie skopiowałem, bo tutaj sobie oznaczyłem, ile tutaj zer jest. Czyli tej komendy już by nie potraktowało. Zaznaczamy sobie to.
Pyk. Exit na końcu to, żeby zamknąć tą konsolę. I tak, prawym. I automatycznie wywołujemy wszystkie komendy te po kolei. Nic nie muszę robić, wystarczy tylko poczekać. No i tutaj na ostatni Enter, żeby G się pokazał. I voila. <laughs> Fajne, co? No więc jeśli chcielibyście sobie coś tutaj pokombinować, dajmy na to, wiecie, że będziecie mieli takie dyski w kompie, albo jak podłączycie, no to będzie pod takim numerem, no to można sobie przygotować taką listę komend do, dajmy na to, zaznaczenie konkretnego dysku, usunięcia partycji po kolei, albo zrobić tego cleana, converta i tak dalej i utworzenie nowych partycji bez tych takich systemowych recovery. Można sobie prosty pliczek zrobić, albo już ja teraz mam w banie pomysł, żeby sobie aplikację taką konsolową napisać, albo nawet okienkową pod WPF-a do zarządzania dyskami, czyli nie wiem, odczyta mi listę dysków, potem listę partycji, wybór, którą partycję sobie usunąć i tak dalej, i tak dalej, no ale to już takie trochę ryzyk fizyk, bo można łatwo coś skopać. No. To było chyba tyle. A, jeszcze dobra, na koniec ukrywanie dysku, bo teraz widzicie, dyski są widoczne, no ale może być taki myk, że chcecie sobie jakąś partycję stworzyć na ukrywanie jakichś tajnych, tajnych, magicznych plików, żeby w Windowsie nie były widoczne, żeby normalne usery nie mogły się do nich dobrać. No to tak, jest na to bardzo prosty trik. Jednym z nich jest usunięcie litery dysku. No bo możecie przyznać, że nie każdy wie, że mamy coś takiego jak zarządzanie dyskami, a jak wejdzie tutaj, no to nie będzie wiedział co, jak, na co, po co. Więc dla takiego normalnego Kowalskiego, że tak powiem, to dobre rozwiązanie, żeby ukryć, żeby po prostu nikt nam nie podglądał, co my tam mamy. Więc tak, wchodzimy sobie do zarządzania i usuwamy litery dysku, czyli wybieram sobie partycję prawym, zmień literę dysku i ścieżki, no i tutaj usuń. No i jak widać, partycja nam znikła. Ta partycja dalej istnieje, dalej można do niej się odwołać, na przykład z poziomu kodu albo tam na różne sposoby. No ale dajmy na to, chcemy ją na razie ukryć. Żeby była ponownie widoczna, no to ponownie nadajemy literę, czyli prawym zmień litery, dodaj, no i wybieramy wolną literę. Dajmy na to G. Pyk. Można sobie zamontować ten dysk pod daną ścieżką na dysku, czyli tutaj nie będzie widoczne. W sumie tego nie sprawdzałem. A zobaczmy.
Nowy folder, ok. Nowy folder. Ok, jest niewidoczny tutaj, ale jak pójdę na C i nowy folder. O, i jest. No, czyli można sobie <laughs> tak po cichaczu zrobić. Usunąć tutaj z listy dysków. No i tam w jakimś folderze stworzyć sobie to przypisanie. No i w taki sposób odwoływać się do tej partycji. Czyli niby partycji nie ma, ale jak tak popatrzeć, to jest. To jest drugi sposób. Przypisanie można nawet chyba do wielu ścieżek, jak widać. Czyli przypisać do wielu ścieżek. No albo na, tak jak mieliśmy wcześniej, na literę, czyli G, ok, jest. I teraz zobaczmy, czy mamy w dwóch opcjach. Jest jako litera, czy normalnie jako dysk, no i poprzez ścieżkę. No to taki tam myczek przy okazji. Dobra, koniec nawijania. Więc tak, co się dowiedzieliśmy? Tworzenie, znaczy wyświetlenie listy dysków, czyli list dysk, na początek uruchomienia aplikacji, czyli DiskPart w wierszu poleceń, potem list dysk, wyświetlenie listy dysków, zaznaczenie konkretnego dysku, no i clean, czyli kasowanie wszystkich partycji. Potem po tym cleanie trzeba zrobić convert GPT, żeby było rozpoznawane przez Windowsa, tak ogólnie mówiąc. Wymagane dla współczesnych systemów Windows działających w trybie UEFI. O, no i zalecane właśnie do tych dysków NVMe. Potem tutaj ten rem to jest komentarz tylko dla nas, no a potem jest tworzenie partycji, czyli utwórz partycję 529 MB, szybkie formatowanie, etykieta recovery. No i tak, żeby zrobić z tej partycji partycję do odzyskiwania, to musimy nadać ID, dokładnie takie, jakie tutaj jest. To jest traktowane przez Windowsa jako, że to będzie partycja do odzyskiwania. No i potem nadać GPT atrybut 0x8 i 14.0 na końcu 1, po to, żeby ta partycja była traktowana jako chroniona i ukryta. Potem jest tworzenie partycji EFI, systemowa, potem jakaś MSR, czyli tutaj zarządzanie administracji, coś tam, tworzenie normalnej partycji, czy taka ogólna, dajmy na to pod Windowsa. Potem druga partycja do odzyskiwania, znowu ID, atrybut, no i druga partycja ogólna, która wykorzysta całą pozostałą wolną przestrzeń z dysku, dlatego tutaj na końcu nie piszemy size i nie podajemy, ile megabajtów ma mieć ta partycja. Szybkie formatowanie, nadanie etykiety, partycja 2, no i przypisanie litery po to, żeby był widoczny tutaj o, w dyskach. No i exit, żeby zamknąć to okno.
Dobra, to było tyle. Dzięki za uwagę, udanego korzystania, no i do następnego.